Proszę Państwa, kolejne zdarzenie, kolejna sytuacja. Proszę zwrócić uwagę w tym zdarzeniu, że podjęcie natychmiastowych czynności ratujących życie w przeciągu do 4 minut będziemy w stanie uratować życie ludzkie. Tutaj osoby, które będą ratownikami, będą prezentować działanie na sprzęcie. Oczywiście im więcej najlepszego sprzętu, tym większe szanse dla poszkodowanego. Proszę zauważyć, że w trakcie działania, bo będzie sytuacja z porażeniem prądem, poszkodowany zacznie się zmieniać, radykalnie idąc w dół. To się zdarza. Ratownicy są na to przygotowani i mają umiejętności, aby podjąć resuscytację krążeniowo-oddechową i użyć automatycznego defibrylatora. Ten defibrylator może być automatyczny, półautomatyczny. Specjalistyczne jednostki wykorzystują defibrylator, który można zmonitorować pracę serca. Proszę zwrócić uwagę na kolejność działań, na bezpieczeństwo, jakie tutaj proponują ratownicy, czyli bezpieczeństwo własne, bezpieczeństwo miejsca zdarzenia, techniki i czynności, jakie będą wykonywać. Myślę, że po przeprowadzonej tutaj sytuacji i zdarzeniu omówimy zdarzenia w całości.
Pacjent nie przeżyje.
Andrzej.
Poszkodowany. Dobra, okej.
Dobra, jest, nie ma. Trudno.
Bez efektów dźwiękowych.
Co nie?
Ale ty! Andrzej, co jest?
Spokojnie,
Panowie, no ale kolega ma! Ale on ma 2 lata do emerytury, no! Ale to mój kolega ma!
Tak nie może być! Spokojnie, niech pan się oddali.
Czy jest wyłączone napięcie?
Dobra, chwilę.
Ale to spokojnie, damy radę.
Wyłączono napięcie wyłącznikiem głównym, wolne!
Dobrze, przystępujemy.
Dziękuję.
Proszę pana, halo, nieprzytomny. Przejmij się. Sprawdzam czynności. Niedrożny, tak.
Podaję tlen.
Drożny. Sprawdzam oddech, cicho.
Proszę zauważyć, że jest ocena wstępna poszkodowanego. Zaczynają od oceny parametrów życiowych, drożność dróg oddechowych.
15 oddechów.
Poszkodowany nie miał drożności dróg oddechowych, musieli odessać poszkodowanego, ponieważ była wydzielina w drogach oddechowych. Sprawdzili, czy oddycha.
Tętno 90, ale nie, coś nierówna praca serca.
Sprawdzają, czy ma tętno. Proszę bardzo, stwierdzili nierówną pracę serca. Jest to bardzo prawdopodobne w przypadku porażenia prądem.
Przystąpię do parametrów, do sprawdzenia urazowości.
Czyste mam ręce, tu nie było, z uszu wycieków nie ma.
Dzwonię na pogotowie.
Dzwoń na pogotowie, Przemo, przekaż informację.
W tym momencie wzywają
999.
Czyste. Pogotowie, słucham.
pogotowie, ponieważ wiedzą, jaki jest stan poszkodowanego.
Dzień dobry, Manuszko Starzyński, jest ratownikiem. Zdarzył się wypadek w Łagowie w ośrodku szkoleniowym energetyki Enea.
Obojczyk bez urazu. Zakładaj kołnierz.
Jest jedna osoba poszkodowana, porażona prądem. Jest to osoba w wieku 45 lat, mężczyzna, nieprzytomna. Na chwilę obecną wszystkie czynności zachowane.
Klatka piersiowa bez urazu.
Proszę o pilny przyjazd, jedna osoba może wyjść, żeby szybciej przyjechał pogotowie trafiło.
Czuję. Dobra. Lekko głowę.
Dobrze, wysyłam karetkę, będzie za około 15 minut.
Dobra, stop, stop.
Dziękuję, do widzenia.
Brzuch miękki.
Proszę zauważyć, że to była kolejność wzywania pomocy.
Pomogę, pomogę, biorę. Przekazuję.
Dobra.
Dobra, spokojnie, spokojnie, za mocno, nie?
Osoba określiła, co się stało,
Miednica bez urazu.
Kołnierz założony.
Dobra.
ile osób jest poszkodowanych, gdzie to miejsce jest.
Maseczka.
Będzie się starała wysłać naprzeciw pogotowiu ratunkowemu czy służbom ratowniczym osobę, aby jak najszybciej pokierować tutaj służby ratownicze.
Lewa noga bez urazu.
To jest bardzo ważne, ponieważ zminimalizowanie interwału czasowego
Prawa noga bez urazu.
Był grymas.
Grymas był.
dojazdu pogotowia ratunkowego do poszkodowanego będzie służyć na to, że
Dobra, spokojnie, czekaj.
Dobra, on jest zaopatrzony.
Są nożyczki, są te, jest.
poszkodowany nasz otrzyma jak najszybciej wykwalifikowaną pomoc.
Zamek bez problemu zdejmiemy.
Nożyczki niepotrzebne.
Czekaj. Dobra, to jest spokojnie, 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 spokojnie.
Po ocenie wstępnej poszkodowanego następuje ocena urazu,
Oparzenie, opatrunek hydrożelowy i bandaż.
Oparzenie.
badanie urazowe poszkodowanego.
Spokojnie, spokojnie.
Proszę zauważyć, że ratownicy zauważyli i rozpoznali urazy i postępują do zaopatrzenia według danego urazu.
Dobra, zostaw trochę płynu, żeby się płyn ostał. Szybko, spokojnie. Dobra, leciutko. Dobra. Bandaż.
Mechanizm urazu, jakim jest porażenie
Ręka lewa bez urazu.
Tego nie dawaj bandaż od razu.
prądem elektrycznym, może wywołać takie urazy jak oparzenia
Szeroki.
Na prawej ręce uraz.
Zaraz zobaczymy.
oraz rany, z których wydobywa się krew.
Opatrunek żelowy.
Trzymasz?
Nasi ratownicy przystępują do zaopatrzenia urazu oparzenia, zakładają opatrunki hydrożelowe.
Tak. Podnoś do góry. Na razie załapiemy, tak?
Są to bardzo dobre opatrunki, które zabezpieczają ranę oparzeniową,
Kończycie opatrywać nogę, przejmijcie tę rękę.
Dobra, dobra, chwila.
Dobra, spokojnie.
dbają o jej komfort termiczny, czyli obniżają temperaturę w obrębie samej rany, są również jałowe. Czyli jeden opatrunek w kilku wersjach. Proszę zauważyć, że jest stabilizacja kończyny na wypadek, gdyby ta kończyna miała uraz, jakim jest złamanie. Kończyna górna jest opatrywana w pozycji wyżej niż oś serca, ponieważ wydobywa się z tej kończyny mniejsza ilość krwi.
Dobra.
Dobra, przejmij rękę.
Dobra. Górę się.
Podniesiemy, okej.
Sprawdzę czynności.
Dobra, no trzymaj, dół.
Drożny. Oddech, cicho.
Następuje powtórna ocena parametrów życiowych, aby sprawdzić, czy przypadkiem poszkodowany nie zmienił się od momentu pierwszego podejścia i oceny parametrów życiowych, jakie miał na samym początku zdarzenia.
15. Oddech. Tętno.
10.
Tętno 90, nadal nierówna praca. Przygotować poszkodowanego do
Dalej
Zaraz
transportu.
stwierdzili, że jest
kończymy.
Chwila.
nierówna praca.
Praca serca.
Dobra, dawaj, przejmuję, masz.
Moment, dobra, zapatrzona noga, ręka.
Najprawdopodobniej i raczej pewne, że jest to związane z przejściem prądu elektrycznego przez mięsień sercowy.
Jak będziecie gotowi, mówcie.
Czekaj.
Przygotowują się do przełożenia poszkodowanego na deskę,
Gotowy.
Czekaj, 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 czekaj.
odizolowania go od czynnika
Dobra.
Raz, dwa, trzy.
termicznego, jakim jest ziemia, czyli niższa
Dobra, równo z głową jest
Sprawdzam
temperatura niż
kręgosłup.
plecy.
temperatura ciała, oraz
Plecy bez urazu.
Czysty.
zabezpieczeniu poszkodowanego na desce,
Raz, dwa, trzy.
Okej.
ponieważ poszkodowany będzie w tym momencie
Dobra, krzywo leży na
Nierówno, czekaj, ja biorę
miał
desce cały czas.
nogi.
dogodną pozycję do ewakuacji, jak i do pełnego zabezpieczenia od głowy po czubki palców kończyny dolnej.
Na początek 10 w dół. Raz, dwa, trzy. I teraz jeszcze 5 do góry. Raz, dwa, trzy. Dobra.
Ok.
Sprawdzam parametry. Drożno. Sprawdzmy. Oddech, cio.
Zauważcie, ta ocena jest ciągła po każdym przemieszczeniu poszkodowanego.
10.
15 oddechów nadal. Tętno.
Jest to bardzo ważne, ponieważ stan poszkodowanego po tym urazie, jaki doznał, może się radykalnie zmienić. Naprawdę są to sytuacje, które wymagają ciągłego monitorowania poszkodowanego pod względem jego parametrów życiowych, ponieważ poszkodowany jest
Tętno 90. Nadal nierówna praca. Przygotować.
Przygotować do transportu.
nieprzytomny, o jego życiu świadczy tylko oddech i tętno
Okej. Czerwony.
Tak, od dołu.
oraz wizerunek ogólny.
Nogi tak, żeby zakryć, spokojnie.
Zabezpieczenie termiczne, komfort termiczny poszkodowanego jest jak najbardziej wskazany, ponieważ jest temperatura taka jest, nam się wydaje, że jest ciepło, otóż poszkodowany
Cały czas jest od dołu, możecie zapinać. Jesteście gotowi?
Dobra, czerwony.
nieprzytomny bardzo szybko potrafi się wychłodzić.
Następnie zielony. Zielony.
Hipotermia jest również czynnikiem zagrażającym życiu
Zielony.
Niebieski później.
poszkodowanemu.
Czarny.
Dobra, chwila.
Czarny gdzie masz?
Nogi są, można dalej jechać.
Nie wyżej? Nie, gdzie masz czarny?
Wyżej.
Czarny wyżej. Czarny wyżej.
Dobra, ja już. Czekaj.
Proszę Państwa, mija ósma minuta skażenia.
Dobra, niebieski jest.
Pogotowie, jeżeli byłoby w stanie dojechać tutaj w ciągu 8 minut, ma poszkodowanego, który jest w pełni zabezpieczony,
Zaciągaj.
Dobra, naciągnięty.
ma zaopatrzone urazy i jest monitorowany. Proszę zauważyć, że dzięki całemu sprzętowi, jaki posiada grupa oraz umiejętnościom, które nabyli podczas szkolenia, są w stanie pomóc poszkodowanemu, któremu
Zasłoń mu ten, słońce, twarz.
Dobra, głowa.
urazy zagrażają bezpośrednio życiu i zdrowiu.
Ostatni. Jest.
Będziemy z nim tam wtedy.
Dobra. Jest. Dobra, pakuj torbę.
Ja jestem gotowy. Dobra, nogi.
Dawaj to. Dobra, transportujemy poszkodowanego.
Na kolana, na kolana, dół.
Do przodu. Na drugą stronę.
Jeszcze jedna osoba, kto idzie?
Proszę zauważyć, że grupa szykuje się do ewakuacji poszkodowanego w kierunku pojazdu pogotowia ratunkowego, miejsca, gdzie bezpośrednio pojazd jakiś nie dojedzie.
Jesteś czy nie? Zamiencie się. Dobra. Idziemy. Deseczka.
Dobra, jeszcze trochę. Dobra, uwaga, maska przestała parować.
Powoli kładziemy.